My już wstaliśmy parę godzin temu. Popracowaliśmy kilka godzin. Teraz idziemy na śniadanko. Monika została w tej restauracji, a my sobie idziemy dalej. Teraz przechodzimy koło szkoły muzułmańskiej. Nie wiem, czy słyszycie. Ciągle coś tu śpiewają. No idziemy na miasto. Zobaczymy, co znajdziemy do zjedzenia. No to znaleźliśmy pierwsze miejsce. Weźmiemy sobie tutaj żółte kuleczki. Nie do końca wiemy, co to jest. No cóż, ale zaryzykujemy. Martynka, dla mnie jeszcze naleśnika tego. Tego zwiniętego, no. Tego zwiniętego. Czyli jedną żółtą kuleczkę, że one są po dwie tutaj. Tutaj dziewczyny, chłopaki gadają. Stoją baby obok i drwią z nas. A jedna z nich to burdel mama z tamtego tego przybytku z czerwonymi latarniami. Bierzemy wszystko na wynos, chociaż
Daniel, prezent, pancake'a tego.
tego nie, tego na dole. Tutaj pani nam to ładnie zapakuje. Tam kobieta, tak, thank you. A tam jest normalnie do siedzenia wszystkie rzeczy. Patrzcie, restauracja pełną gębą. Pani zawija w gazetki. Ile? How much? To ile pani policzyła?
No, zaraz ci powiem. Thank you.
Thank you. Ile za to wszystko?
No to zgadnij.
1000.
1000.
Tak, czyli za to wszystko zapłaciliśmy 25 centów.
Nie, 50. Niecałe 50 centów.
A, niecałe 50 centów, no tak. Niecałe 50 centów.
Tak mniej więcej 2 złote.
Za tyle jedzenia.
Znaleźliśmy sobie taką miejscówkę. I Daniel teraz będzie jadł śniadanko.
To jest ziemniak. To jest ziemniak taki tej. Ziemniak w cieście.
W takiej panierce.
No.
Idziemy na przyjście. To jest sucha bułka?
Ale ona jest taka na słodko czy na słono?
To jest taki pączek. Jak sucha bułka.
Mhm. I naleśnik?
Naleśnik jest
Czy samo ciasto naleśnikowe?
same ciasto naleśnikowe.
Mhm. Smacznego.
Dobre. Powiem wam, że naprawdę dobre. Takie jak u babci. A to
Tak, jak ktoś się lubuje w takich wypiekach, jak najbardziej.
dokładnie smakuje jak pączek. Tylko tyle, że nie ma lukru. Jest może trochę bardziej zbity, ale jak pączek.
Mm.
A naleśnik jak prawdziwy naleśnik od babci.
To trzeba gdzieś kupić słoik dżemu i można jeść.
No. Tam obok jest sklep.
No.
Normalnie można kupić sobie Nutellę. 4 takie naleśniki do hotelu. Spokojnie można zjeść. A za te trzy rzeczy zapłaciliśmy 1000 szylingów, to wychodzi, tak jak już mówiliśmy wcześniej, niecałe pół dolara.
2 złote na polskie.
Mniej. Z głodu nie umrzesz.
Mhm.
Dobre.
Podane na gazecie.
Naprawdę dobre. Ale wiecie, co jest najlepsze, że jak to leży na słońcu, to robi coraz cieplejsze.
Czyli ciągle podgrzane. <laughs>
I tutaj są troszkę inne rzeczy. Takie widać.
Które zaraz kupimy i będziemy próbować.
Dokładnie. Są bardziej pączkowate. Chociaż te żółte kuleczki też są.
Tak, ale są tutaj jeszcze te samosy. To jest coś innego, nie wiem, co to jest.
Mhm.
Hello.
Hello.
One cheese. Okay, one.
Takie rzeczy tutaj. Pan sobie nakłada, pan sobie. Pan Martynie nakłada, oczywiście na gazetę, chyba chińską. Martynka tutaj wybiera rzeczy.
Bierzemy?
Nazbierała 4. Nie, chyba już nie. Popróbujemy, jak to tutaj smakuje. W innym punkcie. I za cały ten pakunek tutaj zapłaciliśmy 1500, czyli troszkę więcej niż pół dolara. Tutaj troszkę więcej, tam troszkę mniej. Czyli wychodzi na to, że śniadanie pełne zjemy za dolara. Woda 0,60, kola, nie wiem, nie widzę tutaj, ale chyba pół litra albo trochę więcej niż pół litra. Cena 2000 lokalnych, czyli pół dolara. Nie, przepraszam, dolar. No co tu, Martynka, masz?
Nie wiem, zaraz będziemy próbować. 4 takie rzeczy. To na pewno na słodko, to na pewno na słono. Te dwie, wielki znak zapytania.
No to próbujemy.
Oczywiste, to jest ziemniak taki zapiekany. Czyli w większym wydaniu niż ta twoja żółta kuleczka. Dobra.
Dobre?
Jajko w ziemniaku.
Jajko w ziemniaku.
<laughs> Ugotowane jajo. Mocno pieprzne, bardzo mocno. No. Ugotowane jajeczko. Bardzo fajna kompozycja. Na śniadanie to jest dla mnie bardzo fajne, bo ja nie jestem fanką słodkich rzeczy, więc a mam jajko, ziemniaka, sól, pieprz i mogę jeść. No i tak, no i poranna samosa jest zupełnie inna niż te wszystkie nasze wieczorne i popołudniowe, bo tamte są z mięsem, albo z kurczakiem, albo z wołowiną, a ta jest taka wegetariańska wręcz, bo są ziemniaki. <laughs> To wygrywa. To jajko gotowane wygrywa. Samosa taką sobie.
Czyli jajeczko najlepsze.
Tego nawet nie próbuję, no bo to wiadomo, że słodki, chyba że ty masz ochotę spróbować. Za namową Daniela próbuję. Bardzo suche, co widać. Z lukrem. Więc słodziuteńkie będzie. Suchy pączek, po prostu.
No to dokładnie coś takiego jak tamto.
Tylko że ósemeczka, kształt taki faworkowy.
No to spróbujemy ziemniaka z jajkiem w środku. A fajnie to jest takie.
Fajnie doprawione to jest.
Jak ta moja żółta kuleczka, którą ja jadłem wcześniej. Fajna. Ja bym takie coś na śniadanie też mógł zjeść.
Tak.
A to ziemniak.
Też nie jest zły.
Ale to chyba nie jest cały ziemniak, tylko taki jak placek ziemniaczany, zmielone, uklejone w kuleczkę, potem obtoczone jeszcze w cieście i dopiero zrobione.
Obtoczone jeszcze.
Nie jest ziemniak, cały ziemniak, tylko to po prostu pomieszane.
No wiadomo, że zmielone, to widać po strukturze.
Dobre.
A że my bardzo lubimy placki ziemniaczane, więc to są takie nasze dania, nasze smaki.
Dokładnie. Jak mam do wyboru
Brakuje maślanki.
A tam miał gość mleko.
A mleko.
Mleko to sprzedają w butelkach po coli. Nie wiem dlaczego. Ale słuchajcie, to jest tak samo jak wybór między plackiem ziemniaczanym a schabowym, to ja zawsze wybiorę placki ziemniaczane. No to dobra, teraz zjemy, a potem wam jeszcze powiemy parę rzeczy. Słuchajcie, my się najemy, muchy się najedzą. Wszyscy się tutaj najedzą.
Gazeta wypije cały tłuszcz.
Tak. Gazeta wciągnie cały tłuszcz. Powiem wam, że no takie jest w Afryce. No, co zrobisz z muchami, jak nic nie zrobisz? Są wszędzie. Spadać na drzewo. My tu jemy teraz. Zostawimy wam trochę. <laughs> Myślicie, że one się boją? Naprzeciwko nas gość ma stragan rybny. Od samego rana świeżutka ryba, dopiero co z portu przywieziona. Tutaj nikt ryb nie mrozi. Owoce morza, ryby, wszystko świeżutkie. No to podsumujemy nasze wyjście na śniadanko. Wygląda to tak. Ceny super. Jedzenie wyśmienite. Do tego jedno spostrzeżenie, które zauważyła Martynka. No to może ona o nim powie.
Na śniadanku, w tych wszystkich punktach na street foodach są same rzeczy takie słodkie, ewentualnie ziemniak, jajko. W ogóle nie ma żadnego jedzonka mięsnego. Oczywiście o tej porze, bo w godzinach popołudniowych i wieczornych to przede wszystkim jest mięso, nie ma słodkich rzeczy. Ale teraz jakbyśmy chcieli zjeść sobie, nie wiem, kiełbasę, na przykład na śniadanie, to niestety nie uraczymy tego.
A my zbliżamy się do naszego hotelu. Idziemy teraz do pokoju. 3 godzinki w ten największy upał popracujemy. Bardzo kiepski internet tu mamy, ale kupiliśmy sobie wcześniej internet eSIM-a do naszych telefonów. Dodatkowego telefonu kupiliśmy jeszcze jedną kartę, także jesteśmy zabezpieczeni. Mamy swój własny internet. Teraz się podłączamy i do roboty. Tak wyglądają prywatne plaże na Zanzibarze. Prywatne plaże na Zanzibarze. Nie ma ludzi. No bo słuchajcie, jest 38 stopni. Tyle wskazują wszelkiego rodzaju aplikacje, zegarki. No nie mamy ze sobą niestety termometra, żeby to sprawdzić, ale na słońcu może być jeszcze więcej. Także słuchajcie, prywatne plaże na Zanzibarze to tylko wtedy, kiedy jest 30 parę stopni. Mamy mały przypływ tutaj, ale malutki.
A tak to wygląda. Ta palma ma szansę kiedyś zostać jeszcze palmą reklamową. Jak urośnie i będzie sięgała nad wodę. Wszystkie influencerki będą tu przyjeżdżały i robiły sobie z nią zdjęcie. Pozdrawiamy. Życzymy spokojnego dnia. Trzymajcie się tam. Z Panem Bogiem. Godzina 19. No to idziemy na kolację. I zupełnie inaczej wyglądają już teraz te wszystkie stoiska. Nagle pojawiło się mięso, pojawiły się jakieś szaszłyki. No, od groma ludzi. Jak byliśmy w południe jeszcze na mieście na małym spacerku, którego nie nagrywaliśmy, Jumbo, hello Jumbo, to tu nikogo nie było, a teraz nagle wszyscy wyszli na zewnątrz. Zaszło słońce, zrobiło się naprawdę dużo chłodniej. No i wszyscy wyszli z domu. No idziemy. No i mamy ulicę po zachodzie słońca. Tak to wygląda teraz. Przez skrzyżowanie nie nagrywałem, bo jakbym miał zajętą rękę nagrywaniem, to moglibyśmy nie przeżyć. Zobaczcie tutaj, ile chłopaki niosą żarcia. Halo? Kurczaczek. No super. Da się zjeść, ale uciekli od nas. Zobaczcie, taki fajny kebab. Pan tutaj robi na miejscu. Dziewczyny tam się chowają z kasą. Tak to jest. Jak się ma miliony, jak się miliony <laughs> nosi na wyjścia, to tak jest. Pan tu ognia dodał. Tak. Elegancko. Wtedy z tej strony. Zobaczcie tutaj. Pan ma tutaj sałatkę, sosik. Wszystko przygotowane. Elegancko. Zawodowcy. Kebab u mistera Ali.
A z drugiej strony taki ruch. No, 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 no. Thank you. Chcesz chili? No, chili. <laughs> Thank you. Ale powiem wam tylko, jeden sosik, drugi sosik. Wielkościowo tak samo jak w Stone Town.
Take away, eat here. Eat here.
Yes. Słuchajcie, taki kebab, co tu robi Mr. Ali. Mr. Ali. Mr. Ali robi kebaby. 3000 ich lokalnych pieniążków, czyli około dolara, trochę ponad. 4,20, 4,30 na polskie. Naprawdę super. O, jaki dobry. Po kebabie u Mistera Ali idziemy zobaczyć coś dalej. No, kebab był naprawdę dobry. Lepszy niż ten w Stone Town. Ale najlepsze jest to, że my tu we trójkę jesteśmy jedyni biali, nie? I oni jeszcze na szczęście, Jumbo, Jumbo. I oni na szczęście jeszcze reagują na nas bardzo sympatycznie. Może to ze względu na to, że dziewczyny są ładne, a może z tego względu, że ja jestem przystojny, to nie wiadomo. Nigdy nie wiadomo. Chociaż ja obstawiam pierwszą wersję. Banany, warzywa, wszystko jest. Proszę bardzo. Jumbo. Oj. Jumbo. Świeci księżyc. No i trafiliśmy do piekarni tutaj. Pan sprzedaje bułeczki. Takie tutaj widać. Chlebki.
I mleczko.
I mleczko. Patrzcie, chlebek i mleczko. To jakbyś miał 10 lat i spał pod namiotem. Rano do piekarni, potem do mlecznego. <laughs> Monika twierdzi, że oni przyszli później. No nie wiem, nie wiem Monika, nie wiem. Martynka zamawia bułeczki. Jutro rano mamy się wybrać w podróż, więc musimy sobie jakieś śniadanie zorganizować. No tak to wygląda. Tutaj chlebki.
Taką piekarnię, nie? Bo tam się
No właśnie widzę, widzę. Zobaczcie, tak wygląda piekarnia. Tutaj gotowe, przygotowane bułeczki. Tutaj wypieczony chlebek. Pozdrawiam, Marcin. Tam masz piec. Zobacz, jaki piec. Tutaj na gazie wszystko. Tam się bułeczki garują u góry. Gorąco tu jest tak, że można zwariować. Patrzcie, jakie formy eleganckie. Normalnie patrzcie, panie, piekarnia. Prawdziwa piekarnia. Na gazie pieką.
Beni da kale. Jama beni da kulunga dunya. Beni da kale. Jama beni da kulunga.
Słuchajcie, tak wygląda właśnie wieczór, nie? Pełno żarcia wszędzie. Wszelkiej maści grille. Powoli wracamy. Jedzenia full, ludzi full. Od wyboru do koloru. A najlepsze jest to, że ceny są naprawdę super. Naprawdę, za nieduże pieniądze można całkiem smacznie zjeść. No to pozdrawiamy Was. Spokojnego wieczoru. Pamiętacie może takie dyskoteki? Kula, telewizor, dwa bilardy. Przecież to normalnie lata 80., lata 90. Tyle tylko, że oni mają internet. Ale bawią się tak samo dobrze jak my wtedy.
Nikt tutaj nie siedzi przy telefonie. Rozmawiają. Bawią się. Taki wieczór w bububu. Powiem tak. Imprezy w knajpie z czerwonymi tarniami są wyjątkowe. No ale urodziny dziecka z balonami. No stary musi być tutaj stałym bywalcem i ma zniżkę chyba. Kurwa, nie mogę. Jeszcze tuk-tuk przyjechał. Naprawdę, powiem wam, jest miejsce. Tak jak mówiłem, impreza trwa. Normalnie jakieś urodziny. Ja tu musiałem wrócić jeszcze na małe zakupy, bo jutro rano wyjeżdżamy. Ale słuchajcie, tu jest wszystko. Nawet popcorn jest.